Siemanko Armio W K, siemanko hejterzy, siemanko wszystkim. Spodobał Wam się ostatni film z pięcioma zasadami na przybudowaniu masy mięśniowej. Także prosiliście w komentarzach o pięć zasad również przy spalaniu tłuszczu. Także nie pozostaję dłużny i jedziemy z filmem z pięcioma zasadami na redukcji. Numer jeden. Oczywiście będzie to deficyt. Tak jak na przybudowaniu masy było dziesięć procent na plus, na redukcji po prostu dziesięć procent na minus. Także znowu pewnie między trzysta a pięćset kalorii w dół. Węgle trzymamy jak najwyżej, to nam pomoże w regeneracji, zwłaszcza w tym ciężkim okresie, jakim jest redukcja. Jeśli chodzi o białko, na redukcji możemy oczywiście podnieść ten poziom tego białka, które spożywamy, żeby zwiększyć termogenezę, palimy więcej kalorii jedząc tyle samo. Zasada numer dwa, nie spieszymy się. Palenie tkanki tłuszczowej to jest bardzo powolny proces. Jeśli będziemy chcieli przyspieszyć ten proces, po prostu stracimy mięśnie. Bardzo tego nie chcemy, jako że dużo ciężej jest je zbudować niż właśnie stracić. Także bardzo powolny proces, pół procent wagi tygodniowo to będzie idealny progres w chudnięciu, żeby, żeby być powiedzmy bezpiecznym w tym zrzucaniu wagi. W miarę można być pewnym, że tracimy to, co chcemy, czyli ten tłuszcz. Zasada numer trzy. Obcinamy objętość treningu, także załóżmy robiliśmy po pięć serii w danym ćwiczeniu, schodzimy do trzech. Yy, mamy tutaj ograniczoną regenerację, kalorie są yy, w deficycie, yy, także na pewno ta regeneracja słabnie. Yy, oczywiście staramy się te węgle trzymać wysoko, to nam da na pewno jakąś tam przewagę mimo, mimo tego deficytu, ale musimy z głową wszystko robić. Zasada numer cztery. Trzymamy jak największe ciężary przez cały okres redukcji. Duże ciężary będą bodźcem dla naszego organizmu, żeby zachował te mięśnie. Organizmowi jest bardzo wygodnie pozbyć się mięśni, kiedy jesteśmy w deficycie i po prostu, żeby było sobie więcej tego tłuszczu, także kładąc większe, duże ciężary na sztangę, yy, nie pozwalamy mu na to, niech się męczy, a my będziemy szczęśliwi. I zasada numer pięć, reverse diet. Tutaj link do filmu o reverse diet. Dokładamy kalorie bardzo powoli, kiedy już skończymy redukcję. Utrzymamy w ten sposób e, wypracowaną sylwetkę dużo dłużej. Zobaczcie na Robercika, Jest już chyba ze dwa miesiące na masie. Ciągle jest sexy, flexi. Nie zróbcie mojego błędu, chociażby myślę, że to był jeden z czynników właśnie tych głupich kontuzji. Strasznie dużo kalorii zaraz po, po takim mega deficycie i po prostu siły przybyło aż nadto. No i układ ruchu sobie nie poradził z całym tym obciążeniem. Także pięć zasad skutecznego palenia tkanki tłuszczowej w pigułce. Pondro.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.